Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali stricte o kogutach. Zaraz znajdę jakiegoś koguta, żeby Wam powiedzieć dokładnie, co planuję dzisiaj Wam przekazać. Przede wszystkim, moi drodzy, jeżeli kupujecie koguta młodego, czy koguta już w starszym wieku, czy takiego, który jest roczny, albo i nie jest, pamiętajcie o paru ważnych zasadach, ponieważ bardzo często piszecie mi w komentarzach i też stwierdziłem, że warto by było taki film dla Was nagrać, co zrobić w momencie, kiedy kogut Was atakuje, albo atakuje inne zwierzęta, albo walczy z innym kogutem, bo jest bardzo agresywny. Także dzisiaj nie będziemy się skupiali na kurach, tylko skupimy się na samych kogutach. Już jeden taki odcinek był, natomiast nagrywam drugi, żeby Wam powiedzieć dokładnie, słuchajcie, co należy w tej sytuacji zrobić i czy w ogóle cokolwiek można zrobić, jeżeli kogut jest agresywny. Bardzo często się tak może zdarzyć, bardzo trudno czasami jest to ocenić przy handlarzu, przy sprzedawcy, czy ten kogut będzie agresywny w hodowli, czy nie będzie, czy będzie atakował Was, może wasze dzieci, może członków rodziny, może będzie atakował inne zwierzęta w ogóle, które macie, lub kury, lub właśnie koguta, którego macie w hodowli, albo was. Więc warto, słuchajcie, o tym co nieco powiedzieć. Więc zapraszam Was do oglądania. Oczywiście, jak możecie na wstępie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mnie to bardzo motywuje, żeby dalej dla Was nagrywać i tutaj Wam pomagać. Więc słuchajcie, tam już jest jeden kogucik, nie wiem czy widzicie właśnie ten biały. Zaraz tam może do niego podejdziemy. Jest jeszcze drugi kogucik, którego na razie nie widzę, ale może mi się uda go zaraz tutaj uchwycić. O, tu już młode kury, słuchajcie, wchodzą właśnie do gniazd. Natomiast słuchajcie, zaraz znajdę. Teraz co zrobić? Konkrety. Konkrety, krok po kroku. Po pierwsze tak, no oprócz tego, że musimy w jakiś sposób go ocenić, jak to można zrobić? Przede wszystkim, słuchajcie, kupując kury na bazarze, czy na targu, czy gdziekolwiek, musimy zobaczyć, jak ten kogut się zachowuje. Dlatego tak ważne jest to, żeby kupować koguty młode, ponieważ one mogą się do Was w jakiś sposób przyzwyczaić, albo widzą, jaka kultura, tak to nazwijmy, panuje u Was w hodowli. I to, co powoduje, że możemy trochę ten czynnik takiej agresywności w tym kogucie wyeliminować. Natomiast jeżeli no, kupujemy już koguta, który jest dorosły i tak dalej, kupiliśmy, to jak możemy, słuchajcie, sprawić, żeby on nie był taki agresywny? Po pierwsze, jeszcze Wam odniosę się do tego, jak kupujemy. Ten kogut będzie bardziej żywy. Ten kogut, nawet jak będąc młody, będzie odważny. Jeżeli Wy podejdziecie, słuchajcie, czy postawicie tego koguta, wyjmiecie z klatki od tego handlarza, podejdziecie do niego, to on będzie bardziej agresywny, ale może nie do końca, że będzie Was atakował, ponieważ też no, nie będzie się czuł na tyle dobrze, żeby to zrobić, natomiast nie będzie od Was uciekał. Cechą charakterystyczną, przynajmniej na początku właśnie tych kur młodych, jest to, że te kury czy koguty uciekają, a ten może nie uciekać. To jest takie najważniejsze, co możecie wyczuć, ale na to też nie ma reguły, więc już jeżeli kupiliście tego koguta, słuchajcie, i on jest agresywny, co robić? No po pierwsze, oczywiście trzeba go odseparować od innych zwierząt.
I teraz jak to można zrobić? Oczywiście to też w tym przypadku nie jest zalecane, żeby tego koguta, słuchajcie, odseparować w taki sposób, że w ogóle nie dać mu żadnego dostępu do innych kur, czy żeby nie miał styczności z innymi zwierzętami. Natomiast chodzi o to, że jeżeli widzicie, że on ma takie tendencje, to po prostu trzeba to ograniczać. Jak to można zrobić? No nie ma leków, nie możemy mu podać leków na uspokojenie, jak to pisał jeden z widzów, no bo myślę, że no nie miałoby to najmniejszego sensu. Więc wtedy najlepiej byłoby trzymać go, jeżeli oczywiście ktoś z Was ma taką możliwość, wtedy najlepiej trzeba byłoby go odseparować, włożyć do innej klatki lub nawet może klatka to złe słowo, ale trzymać go na jakimś oddzielnym wybiegu lub oddzielić mu, słuchajcie, wolierą, żeby on widział inny drób, ale nie miał możliwości dojścia do tego drobiu. Jeżeli będzie sam, to on nie będzie się stawał przez to bardziej agresywny, tylko będzie stawał się coraz bardziej spokojny i w taki sposób możemy to zrobić. I teraz oczywiście podajemy mu normalnie pokarm, podajemy mu wodę, jakieś witaminy, zielonkę, to czym karmimy inne zwierzęta, to mu, słuchajcie, czym karmimy inne kury, to mu właśnie podajemy. Natomiast jeżeli on będzie widział inne zwierzęta, tak jak mówiłem wam w przypadku młodych kur, jeżeli wpuszczamy młode kury do kurnika, dzielimy jakąś wolierą czy czymkolwiek, nie mają dostępu do siebie, ale siebie widzą, szybciej się przyzwyczają i jest mniejsze prawdopodobieństwo, że te stare kury będą ganiały te młode. Tak samo jest, słuchajcie, jeżeli chodzi o koguta. Pamiętamy, żeby oddzielić. Najlepiej tak jak tutaj. Tu by był kogut, a tu by były, słuchajcie, wszystkie kury. I wtedy, jeżeli oczywiście on jest młody, no i wykluczamy tą wersję, że no nie udało wam się znaleźć odpowiedniego, albo ten kogut okazał się faktycznie agresywny, nie wiedzieliście o tym, nie przyzwyczaił się do waszych warunków, cały czas jest agresywny, albo jest dorosły i był agresywny, nieistotne. Więc tak, oddzielamy tą wolierą, dajemy wodę, dajemy pokarm i czekamy, moi drodzy. Czekamy dzień, czekamy dwa, czekamy trzy. Ten kogut nie ma żadnego dostępu do tych kur. Wierzcie mi, to jest tak naprawdę, moim zdaniem, to jest jedyna droga możliwa, co u nas to pomogło i też wiem, że u wielu z was, u wielu widzów to pomogło. O, tu jest ten kogucik drugi. Musicie wtedy po prostu tego koguta oddzielić na parę dni, potem go wpuścić, zobaczyć, jak reaguje. Potem znowu go oddzielić, potem wpuścić. Oczywiście są inne metody, słuchajcie. Można tego koguta cały czas, można po pierwsze mu się postawić, tylko wierzcie mi, że są takie koguty, w ogóle są też takie zwierzęta, które walczą na śmierć i życie, więc może okazać się, że wy mu się postawicie, a on będzie was cały czas atakował i za każdym razem tak będzie. Wy go nawet jakoś, nie wiem, uderzycie, czy cokolwiek mu zrobicie, a on będzie nadal was atakował, bo po prostu jest Na tyle po prostu jest agresywny. I no niestety, no trzeba sobie powiedzieć jasno, jak to wygląda, więc najlepiej byłoby po prostu tego koguta oddzielić i trochę mu przytemperować temperament. Tu nie chodzi o to, słuchajcie, żeby te zwierzęta gnębić, tylko chodzi o to, że jeżeli faktycznie macie ten problem, warto by było coś z tym zrobić. Oczywiście ostateczna wersja w momencie, kiedy nic nie pomoże, to jest odcięcie mu głowy, bo nic innego nie da się w tej sytuacji zrobić. Są takie koguty, mogą się takie egzemplarze trafić rzadko, to co wam powiedziałem powinno pomóc, natomiast mogą się trafić takie egzemplarze, że się nic nie da zrobić. My mieliśmy kiedyś takiego koguta, nic się nie dało, słuchajcie, zrobić. Sam się wykrwawił, walczył na śmierć i życie z jakimś innym kogutem i po prostu niestety stało się tak, jak się stało, więc tak jak mówię, czasami się nie da pomóc, natomiast ze sposobów, które ja polecam, to przede wszystkim trzeba trochę temperować ten temperament, w jakikolwiek sposób zobaczyć, jak on reaguje, bo jeżeli wy do niego podchodzicie, postawicie mu się raz, drugi, trzeci i to pomaga, to to róbcie. Natomiast jeżeli to nie pomaga, no to mówię, ostateczna wersja jest taka, że go zamykamy, dajemy mu święty spokój, czekamy, zobaczymy, co wyjdzie. Więc tak to wygląda, bo oczywiście, jeżeli kogut ma też mocny temperament, ale nie aż tak, że no, będzie was tam ganiał, atakował, ale wy mu się postawicie raz, drugi, trzeci i w pewnym momencie przestanie to robić. Też tak może się zdarzyć, bo po prostu zobaczy, że nie może sobie na pewne rzeczy pozwolić. Natomiast może się tak okazać, że to się nie uda zrobić. No i wtedy, jeżeli to się nie uda, no to pozostaje ta kwestia, o której wam powiedziałem. Myślę, że tu nie ma sensu stosować żadnych, słuchajcie, leków, żadnych proszków, żadnych takich rzeczy. Oczywiście są substancje, które pomagają i uspokajają ten drób, ale nie ma sensu jakby ingerować w ten układ nerwowy i tak dalej tych zwierząt, no bo dla mnie, moim zdaniem, w ogóle z punktu ekonomicznego to jest gra niewarta świeczki, więc tutaj bym się w ogóle tym nie zajmował. Pierwsza i najważniejsza rzecz jest taka, żebyście wy pamiętali, słuchajcie, o tym, żeby jeżeli możecie, to odseparować go, zobaczyć, jak się będzie zachowywał. Oczywiście robić to systematycznie co jakiś czas. Też nie powodować żadnych czynników stresogennych, czyli nie powinno być, słuchajcie, za bardzo rażące światło. Fajnie by było, żeby te kury miały więcej miejsca, żeby zawsze mogły uciec, żeby nie były bardzo blisko tego koguta, żeby on nie czuł, że on może je zaatakować. To są takie podstawy i o tym warto pamiętać. Także jak widzicie, no, jest parę takich metod. Oczywiście, no, jeżeli kogut jest bardzo agresywny, to nic może nie pomóc. Pamiętajcie o tym, że jeżeli macie dwa koguty w hodowli, jeden jest taki bardzo agresywny, no to już tym bardziej trzeba go oddzielić. Więc jest wiele, słuchajcie, możliwości. Czasami po prostu nic się nie da zrobić i mamy dwa i trzeba się z jednym pożegnać lub tak trzymać właśnie jednego z jednej strony hodowli, drugiego z drugiej, ale bardzo często może zdarzyć się tak, że nic się w tej sytuacji nie da zrobić. Także wyeliminować, słuchajcie, czynniki stresogenne, dać tym kurom więcej miejsca, pamiętać o tym, o czym powiedziałem i powinno jakoś to pomóc. Także trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!